Dzisiaj na to chyba ostatnim spotkaniu Komitetu Organizacyjnego przed dożynkami prezydenckimi SPAŁA 2012. Witamy szczególnie dwóch gości, przewodniczącego Komitetu Honorowego pana ministra Dariusza Młotkiewicza i jest z nami dzisiaj chyba też pierwszy raz dyrektor Centralnego Ośrodka Sportowego pan Piotr Marszałek.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim cieszę się, że jest dobra pogoda i prognoza pogody dotycząca soboty i niedzieli też jest pozytywna. To jest najważniejsze, bo to jest jedyna rzecz. W zeszłym roku to pan dyrektor tutaj był odpowiedzialny za pogodę. Nie wiem, czy tak w tym roku też robimy. Tak jest. Także, ale rzeczywiście tutaj nawet przed chwilą patrzyliśmy, co prawda ma być w miarę rzeźko, bo ma być między tam 15 stopni mniej więcej, ale to jest, na pewno ma być dzień przed i dzień po tym bezchmurnie, także to jest jedyna rzecz, której nie jesteśmy w stanie tutaj dopracować w tak wspaniałym składzie. My dzisiaj odbyliśmy taką jedną z ostatnich narad, spotkań. Większość z Państwa uczestniczyła. Przeszliśmy całą trasę od miejsca, gdzie pan prezydent Komorowski rozpocznie swój udział w dożynkach, od tego miejsca i kończąc na tym miejscu, gdzie skończą się wszystkie uroczystości. Widać znaczące zaangażowanie wszystkich osób, wszystkich podmiotów, które uczestniczą w tym wielkim przedsięwzięciu, które już chyba od lutego przygotowujemy. Wydaje mi się, że możemy z ostrożnym optymizmem, jak co roku powtarzam, myśleć o tych uroczystościach, które odbędą się już za kilka dni. No, myślę, że te pewne zmiany, które przygotowaliśmy w tym roku, wpłyną tylko i wyłącznie na usprawnienie, na ciekawszy, bardziej widowiskowy przebieg tego wspaniałego święta, przy którym mamy, myślę, wydaje, że przyjemność, zaszczyt i honor pracować. Także uważam, że na ten moment chyba jesteśmy gotowi. Dalszy przebieg narady ma jakby też pokazać wszystkie gotowości wszystkich służb, wszystkich podmiotów, wszystkich współpracowników tego naszego przedsięwzięcia. Także na tyle. Dziękuję bardzo. Proszę pana doktora Hałasiewicza o dalsze prowadzenie.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Proponuję, żebyśmy krótko omówili poszczególne obszary i w miarę możliwości tam, gdzie wszystko jest jasne, nie budzi wątpliwości, nie tracili niepotrzebnie czasu. Aczkolwiek no, musimy pamiętać, żebyśmy nie uśpili czujności i nie popadali w nadmierne zaufanie, że wszystko jest aż tak bardzo dopięte, choć wierzę, że jest.
Do dyspozycji będą dwie sceny w centrum Spały oraz scena na Cosie. Sceny będą gotowe już w sobotę i w niedzielę. Zarówno w centrum Spały, jak i na Cosie. Na scenach wystąpią zespoły z województw, które do nas przyjadą. Scena w sobotę, jeżeli chodzi o COS, będzie udostępniona dla zespołów od godziny 18 do godziny 20:30. Jeżeli chodzi o niedzielę, scena na COSie będzie już gotowa od godziny 11 do godziny 18. Centrum Spały, sobota to jest od godziny 16 do 20:30. Będą odbywały się zarówno występy zespołów ludowych, jak również zespół na zakończenie uroczystości tego dnia, który będzie przygrywał do tańca. Między innymi Fundacja Heifer przygotowała tutaj blok konkursów z nagrodami dla wszystkich uczestników, którzy będą brali tego dnia udział w dożynkach. Natomiast jeżeli chodzi o niedzielę, Centrum Spały, scena rusza od godziny 16 do godziny 21:30. Tutaj będą również występy zespołów z województw, natomiast na zakończenie o godzinie 20:30 jest planowany występ Maryli Rodowicz. Jeżeli chodzi o województwa, mamy już wiedzę na ten moment. Na stadionie w centrum, w Spale, przepraszam, na stadionie COS będzie się wystawiało 12 województw. Jeżeli chodzi o grupy wieńcowe, wszystkie województwa przyjadą z wieńcami, będą brały udział w korowodzie dożynkowym. O godzinie 14 w sobotę w centrum Spały jest zaplanowany konkurs wieńcowy. Tutaj może więcej to już pani Marzenka Małyska nam opowie, jeżeli chodzi o ten konkurs. Także.
Miejski Zakład Komunikacyjny pozwala nam na wykorzystanie tego swojego taboru. W sobotę mamy 6 kursów do Spały, w tym 3 do Inowłodza przedłużone w jedną stronę i z powrotem. Natomiast w niedzielę mamy 22 kursy do Spały i 6 przedłużonych jest z tego do Inowłodza. Teraz nowość, którą w tym roku po raz pierwszy będzie realizowana, to jest pociąg retro.
Dzięki uprzejmości i staraniom Kancelarii Prezydenta i naszej, prawda, i uprzejmości PKP Cargo, taka inicjatywa została podjęta i będzie to realizowane. Będzie 8 par pociągów, czyli 4 w jedną stronę, 4 w drugą stronę. Proponowany w tej chwili rozkład jazdy, proponowany, bo jeszcze nie jest zatwierdzony, to jest 10, pierwszy kurs 10 z Tomaszowa Mazowieckiego, z dworca głównego, później 12, 14, 16 i o godzinę później jest powrót ze Spały, przy czym ostatni kurs ze Spały o godzinie 19:20.
Parkingi wyznaczone są podobnie jak w ubiegłym roku. To jest przy trasie Spała Inowłódz, po prawej stronie drogi krajowej 48. Następnie przy drodze prowadzącej z Konewki do Królowej Woli, a największe parkingi są wyznaczone przy moście na rzece Pilicy. Mamy wyznaczony parking po lewej stronie i po prawej stronie jest skończony parking na terenie prywatnym. Jeżeli chodzi o parking dla autobusów, jest wyznaczone miejsce na skrzyżowaniu, przy skrzyżowaniu drogi powiatowej i drogi gminnej. To jest na Konewce. Tylko jest taka prośba, że autobusy, które przyjadą do Spały z pasażerami, żeby po wyjściu pasażerów autobusy odjechały na to miejsce i tam parkowały, po prostu przyjechały na ten parking. Wyznaczony jest również parking dla dorożek. Panowie byli na... Tak, rozumiem, czyli będziemy jeszcze zmieniać. I wyznaczono również dla ułanów parking przy Halice, tak zwany budynek. Jeżeli chodzi o autobusy, pętla MZK jest wyznaczona przy stacji benzynowej, przy wjeździe do Spały. Następnie parkingi w Tomaszowie i w Inowłodzu jest pętla dla autobusów na placu Kazimierza i również tam są wyznaczone parkingi w Inowłodzu. I główny parking dla VIP-ów na terenie COS.
Tak, Kancelaria Prezydenta w tym roku postanowiła trochę dbać przede wszystkim o dzieci. W związku z tym na stadionie COS-u będą dmuchańce dla dzieci, będą animatorzy dla tych dzieci, którzy będą zajmowali się dziećmi. Przygotowaliśmy kilka tysięcy balonów dla wszystkich właściwie dzieci. Mam nadzieję, że Będzie to atrakcja też dla wszystkich uczestników dożynek, wszystkich, niezależnie od tego, czy to są VIP-owie, czy nie. Przygotowaliśmy naklejki takie z logiem dożynek, takie powiedzmy jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy przygotowuje, które będą w niedzielę wszystkim naklejane, którzy będą wchodzili na stadion. Oprócz tego przygotowaliśmy w sobotę i niestety w tej sytuacji ze względu bezpieczeństwa tylko w niedzielę rano będą jeździły bezpłatne powozy z centrum Spały do COS-u. Tak jak pan wójt zaczął mówić, są wyznaczone przystanki, będą zorganizowane przystanki tych bryczek, które będą bezpłatnie przewoziły chętnych, rozumiem, że głównie dzieci z rodzicami, z centrum Spały do COS-u i z powrotem będą jeździły.
Dzień dobry, witam serdecznie. Po raz ostatni spotyka się komitet organizacyjny przygotowujący dożynki w Spale. W zasadzie wszyscy wiedzą już, co mają robić, ale musimy pracować do końca. Tak jak tutaj sobie dzisiaj powiedzieliśmy, powinniśmy być czujni, nie pozwólmy, żeby rutyna nas zjadła. Także jeszcze przed nami dużo pracy, ale jesteśmy optymistami. Na dzień dzisiejszy jest bardzo wiele zrobione i możemy z ostrożnym optymizmem czekać na rozwój wypadków. Pozostaje modlić się także o dobrą pogodę, ale zdaje się, że prognoza jest pozytywna, także zapraszam wszystkich serdecznie w niedzielę 16 września do Spały na dożynki prezydenckie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, cieszę się, że możemy kończyć spotkanie w tak dobrych nastrojach, bo wydaje się, że wszystko jest przygotowane. A teraz trzymamy kciuki za pogodę i co by nie było żadnych niemiłych niespodzianek. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia w Spale w sobotę i w niedzielę.